Właśnie stoję na samym końcu Los Angeles i w ciągu najbliższych 200 godzin przemierzę całe USA. Stany Zjednoczone to naprawdę zróżnicowany kraj, a podczas naszej wyprawy zobaczymy przepiękne krajobrazy, amerykański przepych, ale także skrajną biedę i ludzi, którzy skończyli w swoim życiu bardzo źle. A w całej podróży będzie towarzyszyć mi Szymon, który urozmaici wam czas, a jednocześnie sam pierwszy raz w życiu doświadczy amerykańskiego lifestyle'u.
Do Polski! Tak tęsknię za polskim jedzeniem, widzowie.
Swoją drogą na tym pomoście kończy się wszystkim znana Route 66. Ale moi kochani, ta droga tak naprawdę już nie jest funkcjonowana, tak jak wiele z was myśli, ja tak przynajmniej myślałem.
Ja też myślałem, że się przejedziemy prawie całą trasą, nie?
Tak, a się okazuje, że ta droga tak naprawdę jest historyczna. Wjedziemy kawałek na nią, zobaczymy ciekawe miejsca przy niej, jakieś historyczne, ale mimo wszystko ta trasa już nie do końca funkcjonuje i tu jest właśnie jej koniec, ona prowadzi aż do Chicago, ale nie jest tak jak każdy myśli, że Route 66 się jedzie przez całe Stany. Zresztą w dalszej części filmu pokażemy wam urywki amerykańskiej historii związanej z tą drogą. A aktualnie znajdujemy się na Santa Monica Pier, które większość z nas zapewne dobrze kojarzy z GTA. I to właśnie tutaj zaczynamy, natomiast naszym miejscem docelowym jest Nowy Jork, do którego mamy jakieś 6800 km. To tak jakbyśmy dojechali z Polski do Nigeru albo do Dubaju, więc możecie sobie wyobrazić, jak długie jest to USA. A z uwagi na to, że jesteśmy tutaj, to zaczynamy przygodę od wizyty w dość przykrym miejscu. Mianowicie pojedziemy zobaczyć, jak wygląda ta część LA po pożarach.
Fear and concern is growing tonight as flames light up the Los Angeles hillsides.
Pewnie widzieliście na TikToku, jest taka duża szansa, że niby pali się przy znaku Hollywood i tak dalej. To jest nieprawda, to było AI. Tak naprawdę palił się dużo mniejszy teren, no ale mimo wszystko dalej spory. No i to jest dosłownie 5 km od nas, więc idziemy zobaczyć, jak to wygląda po kilku miesiącach już, nie? Kiedy to było?
No już z 3 miesiące, nie? Gdzieś będzie.
No w styczniu to było, więc najpierw ruszamy tam. A samochód, którym przemierzymy Amerykę, niestety jest mało tutejszy, ale za to bardzo praktyczny. Mianowicie będzie to Hyundai Tucson z wolnosącym amerykańskim 2,5-litrowym silnikiem. Widzowie, to jest przesmak takich amerykańskich detali. Patrzcie na tą ciężarówkę. Ona ma 8 kół tutaj kręcących się, tylko z tyłu.
Z tyłu jeszcze jedne z przodu tam delikatnie się kręcą.
Tak, i tam są z przodu, no tu tylko 8 kół z tyłu.
Ile to może wozić, co to on?
No, naprawdę. Niesamowite. Ja więcej kół, 12.
16, 2 razy po 8 z tyłu.
Dwa razy po 8, to miał 16 kół tylko z tyłu. Ameryka. Patrzcie, co tu się dzieje.
Cała droga jest też mokra teraz.
No bo no cały czas czyszczą, oni zbierają to i tak dalej. Jest pełno samochodów roboczych, pełno policji i pełno jakiejś ochrony.
Przykry widok, bardzo przykry widok.
Straszny widok. Ile ludzi straciło domy. A tam już jest świeżo wbudowany w ogóle dom. Tak wygląda przynajmniej. Albo ma ścianę odnowioną. Tak wygląda, no.
Ściana, no.
Ale tu musiały być chaty. I patrz, ten jeden dom się ostał spośród tych wszystkich tutaj domów.
A dookoła jest spalone.
No. I jakby faktycznie tam, gdzie ostało się...
Patrz, obok jest dosłownie jak spalona ściana.
Tak, jest zjarane.
Widzicie, widzowie, my też teraz widzieliśmy resztki zieleni i spalone domy, ale patrzcie, to jest linia odcięcia tutaj, jakby tutaj już jest normalnie, patrzcie tą zieleń tutaj. To jest jakby niesamowite, jakie to wszystko musiało być tutaj rozwinięte i jakie to wszystko musiało być duże i jakby no piękne. I to wszystko się po prostu spaliło. Przed wyjazdem z LA trzeba zjeść porządne śniadanie, bo czeka nas długa trasa.
Wiesz, co będziemy jedli? W sensie gdzie? Ja skaczę.
Ja zawsze robię ten żart. Tak, idziemy do IHOPa. Dużo stary tłuszczu, dużo kalorii, dużo słodkiego, dużo pikantnego, dużo wszystkiego ogólnie.
To ja bym chciał.
Chodź.
To idziemy.
O!
O, moje stare kości.
Stary, patrz tą kartę teraz.
Dobra, to jest jakaś kawa.
Gotowy? O, tu chcę.
I to chcę. Myślisz, że tym dwoma się najem? Czy jednym?
Myślę, że stary dwoma się tak przejesz, że ty będziesz tak w aucie siedział. <laughs> No około 1100 kalorii takie jedno. To tutaj. Więc ma dwa koła kalorii.
Ej.
Dzienna dawka kalorii się uzdrowioną.
Kurde, ale to jest wielkie.
Wzięliśmy sobie takosiki na pół. W sensie jednego biorę ja, jednego Szymon.
Szczerze? Ja pochopnie powiedziałem, że wezmę z tobą na pół. Jak to jest wielkie.
No, to jest potężne. I ja wziąłem sobie jeszcze takie dwa pancake'i. A tak, dwa, one są takie ten.
Dwa.
Polecam tego takosa, stary, posmakować. Pyszny jest. Bardzo dobrą wołowinkę tu mają.
Dobre jest. Mhm. Myślę, że amerykańskie żarcie jest po prostu na tyle sztuczne, że aż dobre? Bo to się generalnie mówi, że to jest wszystko, przepraszam, jest wszystko sztuczne, nie?
No jest ogólnie dosyć, znaczy tłuste na pewno jest. Wiesz co, wydaje mi się, że akurat zależy, gdzie pójdziesz. IHOP po prostu jest dobry, nie?
Mhm.
Dobrze potrafią zrobić to jedzenie.
Powiem ci, że jestem fanem.
Jak typowy Amerykanin. Te pancake'i to są zupełnie inne.
Dobra, to ja też sobie.
Są przepyszne, posmakuj pancake'a.
Ale dobre ciasto. Zarąbiste jedzenie.
Ale nie na co dzień.
No nie wiem, ja może bym spróbował.
<laughs> Pojedli, więc możemy lecieć, moi kochani. Pierwsze 4 godziny trasy do dużego miasta, jakim jest nas czeka.
Zdradzasz widzom od razu, gdzie jedziemy?
A, to zabluruj. Jedziemy do dużego, fajnego miasta, w którym będzie się działo. To jest stan, do którego się wybieramy. Nasze auto stamtąd pochodzi.
To jest w stanie Nevada?
To jest w stanie Nevada, no.
O, to żebym się przygotował na wycieczkę.
Ogólnie powiem wam, że to jest niesamowite.
Patrzcie, co tu jest lokomotywa.
Ten pociąg jest tak długi. W tym momencie widzicie pociąg na ujęciach. W ogóle jakby jedziemy między górami. Tam były jakieś skały, graffiti było. Powalone to jest to, co się dzieje. Naprawdę jedziesz tą drogą i podziwiasz wszystko, co się dzieje dookoła.
Ale słabiej są oznaczone stacje niż u nas. U nas jest bardziej to takie...
Strasznie są stacje oznaczone, to fakt.
Zjeżdżasz praktycznie, już jesteś na stacji, a tutaj tak jakoś tak dziwnie, nie?
No mamy pół baku, ale wjeżdżałem profilaktycznie na stację, bo tutaj nie wiadomo, za ile będzie stacja i czy żadnej nie ominiemy. Więc stwierdziliśmy, że jak już tą widzimy, to wjeżdżamy teraz właśnie na stację benzynową sobie.
A później już na miejscu zatankujemy przed kolejną, nie?
Tak.
Podróżą. Pierwszy raz widzę stację benzynową w Ameryce.
No to jest ciekawe w ogóle, bo W Stanach jest tak, że wkładasz kartę, zaczynasz tankować, wkładasz kartę sobie i w tym momencie pobrało mi 658 zł i zawsze tak jest, że pobiera jakby jakąś tam kwotę tankowania. Tankujesz, bierzesz sobie to, pyk.
A tu nie klikasz tym, o tym czymś?
Nie, nie, wybierasz teraz 8,7 sobie i za tyle, ile zalejesz, tyle ci później odda. Jakby odda ci resztę.
Resztę.
Resztę ci odda, no. Mamy 6000 km trasy na całości do zrobienia, a za nami dopiero jakieś 200.
Ja generalnie jak zrobiłem w miesiąc 5000 km, to mi się nie chciało wsiadać do samochodu.
A tu musimy to zrobić 10 dni. Jeszcze zwiedzać i no, i nagrywać, więc ciekawie.
No, jest wyzwanie, jest challenge.
A najpiękniejsze jest to, że przejechaliśmy zaledwie 2% trasy, a już widzieliśmy piękne, egzotyczne miasto, pustynię i potężne góry ze śniegiem. Więc żeby cała ta przygoda was nie ominęła, to zasubskrybujcie koniecznie kanał, bo szykują się ciekawe filmy. Wyjechaliśmy ze stacji, przejechaliśmy dosłownie 100 metrów. To jest ekspresówka, którą aktualnie jedziemy, a to tutaj to jest, moi kochani, kawałek 66. Zabytkowy już. Tak to wygląda i tutaj nawet jest historyczny znak. Jeszcze jesteśmy w Kalifornii i to jest właśnie element 66, która właśnie przebiegała przez Kalifornię.
Popatrz, tam się praktycznie kończy. Ona jest zepsuta.
No tak, no bo ją wyryli ją, żeby zbudować autostradę, nie? Więc tak to wygląda, no nie da się tą 66 przejechać. No więc taka ciekawostka, jedziemy dalej.
Myself, love myself, believe in myself like I used to. I wanna trust myself, be enough for myself, ring my own bell like I used to.
Ojej! <laughs> Chciałem umyć truskawki. Widzowie, spałem z półtorej godziny i dosłownie za 20 minut będziemy w nowym stanie. Także już niebawem koniec Kalifornii. Będziemy mieli pierwszy stan zaliczony. Dopiero jest 15:30. Strasznie czasochłonne jest jeżdżenie po tych stanach.
I monotonne. Ja dosłownie 20 minut jadę tak prosto. Nie robię praktycznie nic.
Ale non stop się coś dzieje. Chłopacy przed mną odpalili drona, nagle za nimi helikopter leci.
<laughs>
I wylądował obok nas.
You fell in love with the famous man. See my pictures posted everywhere across the land. And if you run with me, you got to understand that you're holding on to a dangerous hand. If I want it.
Widzowie, dosłownie za sekundę wjeżdżamy do Nevady. Żegnamy Kalifornię i będzie Nevada. Zaraz powinien być fajny znak. I tu w ogóle na wjeździe od razu jest kasyno i od razu jest jakiś roller coaster i tak dalej. To naprawdę dzieje się dużo. O, jest znak Nevada, no. Nevada ogólnie słynie z tego, że jest tam Las Vegas, moi kochani, do którego właśnie jedziemy i dosłownie za 17 minut tam będziemy. I słynie też z tego, że jest rozrywkowa. Dlatego też chyba na starcie, na granicy od razu postawili coś takiego, żeby było możliwie jak najbliżej Kalifornii.
Przyjechaliśmy do Speed Vegas. Jest to takie miejsce, w którym możesz sobie wynająć auto i pojeździć po torze. Ono kosztuje około $300 i normalnie sobie śmigasz po torze, tak o. Taka atrakcja w sumie jeszcze przed Las Vegas. Okazało się, że obiekt jest otwarty do 17, a był już po 16 i ostatnie wejścia na tor nas ominęły. Ale za to wpuścili nas za darmo, żebyśmy popatrzyli sobie na auta. Ale te auta są tu przetyrane pewnie. One cały czas po torze jeżdżą, stary.
Zobacz, że wszystkie są czyste.
Wszystkie są czyściutkie, oczywiście, że tak.
Już przygotowane, nie? Otwarte?
Otwarte.
Ty, to weź odpal ten samochód, póki się nie zwrócę uwagi, się przejedź.
<laughs> Ej, ale ładny ma interior.
Jesteśmy Polakami. Wnętrze.
GT trójeczka.
Ej, szczerze powiedziawszy, bardzo spotykany chyba samochód u nas.
Ale wiesz, GT trójka RS to jest jednak samochód, którym no chciałbyś się w życiu przejechać. A nie wiesz, czy byś miał okazję. Nie wiesz, czy byś miał znajomego albo kogoś, kto ci da się tym przejechać. A nie wynajmiesz tego tak o sobie nigdzie chyba.
A ty jakbyś kupił kiedyś?
Nie kupię RS-ki, na pewno nigdy.
A nigdy nie mów nigdy. A jakbyś kupił, to dałbyś mi się przejechać?
No nigdy nie mów nigdy. Tak, dałbym ci.
Dzięki. A, czyli na pewno nie kupię.
No.
Jak mi dał się przejechać, to na pewno nie kupi.
<laughs> Ja bym tu wrócił fest jutro.
Zobaczmy.
Stary, patrz, co się dzieje w środku.
No mówię.
Ty chcesz tym jechać?
No kurde. Dlatego się pytam, czy jak się rozwalę, to nie muszę płacić.
<laughs> To ma kokpit jak samolot.
I rurę wydechową w środku.
Z chęcią popatrzę, jak wbijasz się w barierki i płacisz 300 tysięcy dolarów.
No, tak mi życzy.
Niesamowite to jest, że oni nas tu wpuścili za darmo i możemy, widzowie, podchodzić do tych aut, robić co chcemy, możemy do nich wsiąść, zrobić se fotę, nie wiem, poprzymierzać. Jakby, kurde, tu stoi 40 supercarów i oni taką jakby mają pełen luz z tym, że ty sobie tutaj jesteś.
Tak. Widziałeś chłopa?
Tak tu jeździ policja? Ja pierdzielę. Kusi mnie, żeby spróbować go odpalić, czy nie ma kluczy w środku.
<laughs>
Ale nie będę przypału robił, bo chcemy tu wrócić.
Ale z tym driftem?
No, poleciał, patrz jak leci, patrz, on leci bokiem, stary. Jakie to jest głośne w ogóle! To normalnie zagłusza wszystko w obszarze 100 metrów wokół niego. Zostało nam jeździć naszym Hyundaiem. Chcieli jeszcze, widzowie, 320 zł za POV z GoPro ze środka. No, od każdego kierowcy, czyli 700 prawie.
Od każdego kierowcy. No to jest dużo.
Więc zrezygnowaliśmy. Stwierdziliśmy, że olać to. Posiedzieliśmy, popatrzyliśmy za darmo. Możemy jechać do Las Vegas.
Dobra, i mamy w takim razie budżet na Chipotle. <laughs>
Przywitały nas złote budynki, więc jesteśmy już w Las Vegas, moi kochani. Niestety nie było tego takiego znaku Welcome to Las Vegas, nie wiemy czemu. Ale w każdym razie pierwsze, co idziemy zrobić, to zjeść. I idziemy zjeść do bardzo znanego fast fooda, jakim jest In-N-Out Burger. Nigdy nie mieliśmy okazji wszyscy go zjeść. Nie wiem, kiedy będziemy mieli okazję, bo jest on tylko na West Coast. W ogóle nie ma go po prawej stronie, więc jest to raczej ostatnia szansa w naszej podróży, żebyśmy go zjedli. Dlatego zjemy go dzisiaj. Niby jest tłusto, w smaku. Zobaczymy, jak będzie. Ale to jest proste menu. Double, cheeseburger, hamburger i frytki. I to tyle.
I tyle?
I tyle. Jest, stary, więcej napoi do wyborów niż burgerów.
Niż jedzenia.
Ej, ale kalorycznie nie wygląda to jakoś tak ultra źle. 420 kalorii cheeseburger, tyle co w maku. Przetestujemy tylko frytkę, widzę, w tym czasie, jak czekamy na resztę. Chips. To smaku frytę, stary. Gorszy McDonald's.
Nie wiem, nie są aż tak generalnie tragiczne.
Wióry takie.
Przypalone. Jakby takie suche, spieczone.
Chipsowate. Ale najważniejsze, widzowie, to jest cheeseburgera. Ogólnie wygląda naprawdę git. Lepiej niż McDonald's.
Lepiej?
Mhm. Czy spodziewałem się czegoś gorszego?
Dla mnie porównywalne może.
Ale bułka jest taka zbyt maślana, uważam. Jest taka za gruba i za niepasująca do tego burgera.
Mi smakuje.
No nie jest to coś wybitnego, na co wrócę, ale do checklisty amerykańskiej odhaczone i jest spoko w smaku. Jakbym miał to po drodze, bym zjadł, nie? Po prostu, jakbym był głodny. Patrzcie, te gołębie są niesamowite. Atakują mnie gołębie normalnie. Odejdź. Odejdź. Patrzcie, ile ich się zleciało. Chłopaki, te frytki są dla was niezdrowe. To po pierwsze. Po drugie, mój przyjaciel chciał je zjeść. Po zjedzeniu na szybko odhaczyliśmy znak Las Vegas i od razu pojechaliśmy zobaczyć nasz hotel. Moi drodzy, witam w cyrku. Dosłownie. Na początek zatrzymaliśmy się w naszym hotelu, żeby odstawić rzeczy i będziemy szli na duży spacer. Nasz hotel to jest Circus Circus. I ten hotel to jest jeden wielki cyrk, ponieważ ma on 3,8 gwiazdki, 76 tysięcy opinii, a na bookingu ma 6 na 10. Więc jest giga gówniany, podobno jest mega syfiasty, mega niebezpieczny i jest mega w ogóle do dupy. Tak wygląda logo tego, więc to wiele tłumaczy, nie? Bierzemy rzeczy, idziemy je odstawić i...
Dobrze, że wziąłem ręcznik, to będę miał się czym czystym przykryć.
No, tu dobrze, że wziąłeś ręcznik.
No.
A i w ogóle ciekawostka, te hotele są giga tanie, bo kasyno jest w każdym hotelu i hotel kosztował 250 zł za pokój.
To mało.
Więc jak na Stany to jest bardzo mało. Myślę, że to jest najtańszy hotel podczas całej naszej wyprawy. Będziemy na środku niczego i będziemy płacić więcej za hotel o stówkę dwie niż tutaj. Od razu wchodzisz i widzisz stary cyrk.
Tak. I czujesz też ty.
No czujesz zioło klasycznie. Straszne jest to, że oni zalegalizowali to prawie w każdym stanie. Tu śmierdzi takim starym kapciem. <laughs> Takim, wiecie, takim prześmierdniętym kapciem 30-letnim.
<laughs> Dosłownie.
<laughs>
Ej, ale to wygląda tak dziwnie. Chociaż nie, umówmy się, że nie używamy słowa dziwnie. To wygląda normalnie jak na Stany.
Musisz przejść przez masę maszyn, żeby w ogóle dostać się do recepcji hotelowej.
Czy wieje tu kiczem takim. Wszystko ma się świecić.
Znaczy, ale robi to wrażenie, stary.
Robi.
No nigdzie indziej na świecie czegoś takiego nie zobaczysz raczej.
No nie.
Więc to jakby robi wrażenie. Stary, widziałeś, ile gość miał siana?
No.
Patrz.
Siopy.
Chłop właśnie miał plik taki 100 dolarówek i wkładał wszystko w slotsa. Wszystko w tą maszynę wkładał.
Widzisz, ile możemy zrobić z 20 dolarów?
Na jego maszynie. Ogólnie widzowie, hazard jest zły i oczywiście nie polecamy, no ale będąc w Las Vegas, te 20 dolarów trzeba wrzucić dla zasady, po prostu, bo to miasto z tego słynie. Tylko tyle. Nic więcej nie będziemy robić. I wy też nie róbcie.
Zobaczcie, co jest na słupach. To jest praktycznie na każdym słupie. Klauny wszędzie. Ja mam traumę z dzieciństwa. Ej, szczerze, jakbyś się dobrze tak ustawił i w dobrą kapustę się zaopatrzył, to możesz tutaj nie wychodzić z hotelu, kurde, i z tydzień.
Tak, no. Ale szczerze, póki co, wiadomo, trochę kiczowato na zewnątrz, ale ogólnie jest przyjemnie w miarę.
Masz ciąg... Jest.
Jest ładny, ciekawy jest, jest naprawdę spoko.
I nie jest nowoczesny. Widzę, że to jest hotel, nie wiem, wybudowany z 20-30 lat temu i nie miał jakiegoś większego remontu, nie?
Tak. Ale masz na przykład kręgle dla dzieci, stary, jakby masz masę atrakcji tutaj. Ogólnie giga ciekawy hotel.
Nalicza to jak coiny.
Tak, dźwięk coinów jest, no. Wysoko ogólnie mamy bardzo pokój. 29 piętro.
Z widokiem na budynek.
Nie wiadomo co.
<laughs> Mamy szczęście do budynku.
Pewnie tak będzie, no.
<laughs>
Ulotka jakaś na ziemi, ale to zaraz to ogarniemy. Postawmy walizki. Nie wygląda, w sensie staro jest, ale nie wygląda na jakiś ultra brudny ten hotel.
Nie jest tragiczne. Ej, tu nie ma więcej światła? Czekaj, lampkę może zapalę.
Nie ma więcej światła. Dobra.
Chcesz zrobić test łóżka?
No właśnie chcę bardzo mocno, wiesz? No tu jakiś włos jest.
Wąchaj.
Pachnie. Jest okej.
No, nawet nie pachnie, bym powiedział.
No właśnie o to chodzi, nie?
No.
Koc też jest bezwonny.
No to nie wiem.
Ej, to też jest bezwonne, jest naprawdę git. Dobra, a poduszka? Bezwonna.
Co ty gadasz?
I materac, już ściągnę wtedy to całkowicie. Patrz, że on też jest całkiem czysty. No są jakieś pojedyncze włosy, tu na przykład stary masz włosa, nie?
No ale to masz, nie wiem, pani sprzątającej.
Ale patrz, taki dość konkretny widać włos. No był, ale... Stary jest bezwonnie, jest czysto.
Szczerze, że poza tym, że to jest staro, jest okej.
Jest okej.
No jest poniszczona wykładzina, to jest stare.
Naprawdę jest... No po prostu jest stare i tyle.
Po prostu. Czuję, że masz lodówkę na safe?
Tak, jest lodówka na koc. A i w narożnikach nie ma pajęczyn. Nie ma kurzu. A patrz, a tutaj? No to już jest hardcore, uważam. Nie ma kurzu. Jest czysto, patrz to.
No to, czyli to jest po prostu za estetykę.
Czysto. Opinie są za brud w komentarzach, tak.
Okej.
Łazienka? No tu się nie postarali, nie?
Ale to raczej nie jest z głowy.
Ale stary, to nie jest z głowy, to jest...
To nie...
To jest... <laughs> To było ze zmiotki! To nie było z miejsca, o którym myślisz. To było ze zmiotki, 100%.
Z cebulką.
No dobra, w środku też są włosy.
Ktoś po prostu zgubił włosy. Generalnie poza tym, że on jest stary, nie ma się do czego tak zbytnio przyczepić.
Nie, to jest czysto.
Kilka włosów.
To jest czysty hotel.
Nieźle. Ty tak nie testuj, bo to ja będę się w tym... Ej, spoko! Nie muszę używać swojego.
No, za te pieniądze, jak na to, że jesteśmy w centrum Las Vegas, spoko hotel.
Spoko.
I robi to wrażenie, szczerze. Jest tandetnie na początku kiczowato, ale ogólnie robi wrażenie. Ale widać stąd tą sferę ładnie widzisz stąd.
O, ładny jest widok. Z twojego pokoju też będzie widać fajnie.
No.
Ej, no to doświadczamy po prostu starego budownictwa w Ameryce. Okno się chyba otwiera.
Nie, nie pierdziel. A, tylko tyle.
A, tyle.
Okej, już myślałem, że na 29 piętrze, że to by było stary w kasynie.
No, tragedia.
Jak ktoś by przegrał pieniądze, to była tragedia. Lekki kicz, starość, ale ciekawe doświadczenie uważam.
Przydałoby się zainwestować w wykończenie nowe, nie?
Szczególnie, że zarabiałem pewnie kupę siana na kasynie, nie?
Jestem ciekaw, czy słychać dźwięki z waszego pokoju tu. Halo, halo, duchy? Duchy kasyna? Słychać te dźwięki. Słynny youtuber, patrzcie!
Było słychać?
Było słychać.
Okej.
Ewidentnie, no.
Ogólnie widać, że hotel został zbudowany ponad 50 lat temu i nie był od tamtego czasu remontowany. Na dzień dzisiejszy jest nieco kiczowaty, ale jednocześnie można zauważyć, że ktoś zainwestował naprawdę sporo pieniędzy w jego wykończenie i jest masa dopracowanych detali. To jest roller coaster. Od samego czubka. W hotelu. My dalej jesteśmy w naszym hotelu. No mocne, ogólnie mocne. Już jest zamknięte niestety, ale mocne.
To wszystko. Tylko w ramach jednego hotelu, nie?
No. Bycie w takim hotelu to naprawdę ciekawe doświadczenie, ale póki co czas z niego wyjść i zobaczyć inne, bo w Las Vegas jest naprawdę zróżnicowanie i ciekawie. Tu się tyle dzieje, że nawet nie da się tego wam pokazać. Tu jest tak, mini Nowy Jork, mamy Statuę Wolności, Empire State Building, roller coaster, właśnie stoimy przy pierdzielonym zamku, do którego zaraz wchodzimy. Niesamowite jest to, ile się tu dzieje. Piękne jest to miasto. Podoba mi się fest to miasto. Wrócę tu na pewno na dłużej.
Jeszcze bardziej niż Los Angeles.
No, dużo bardziej niż Los Angeles.
Nie wiem, z 30 razy bardziej.
No, po drodze mijaliśmy wieżę Eiffla, za nami jest piramida i Sfinks, do których pójdziemy. Jest rozpierdziel. Ej, tak całkiem podobnie jak w tym cyrku naszym.
Tylko bardziej przestrzennie.
Bardziej przestrzennie, no to fakt. A, bo ty jesteś w środku zamku teraz. Nie no, tu ładnie tu jest, tak szczerze. A ten hotel jest gorzej oceniany niż nasz. A tu jest ładnie.
To jest ładniej. Mniej kiczowato.
No, mniej kiczowato. O, zjadło.
Widać, że nie grasz w kasyna.
Nie, totalnie. I co teraz?
20 dolarów to jest 2000 kredytu.
A, okej, czyli gramy za 40 kredytów, dawaj. Tu musimy wyskoczyć trzy takie same, tak?
Tutaj masz napisane.
A, dobra, widzę.
O!
O! 38, dobra. Za dolara 20 gramy. 60 centów oddało.
A czemu dźwignia nie działa teraz?
Nie wiem, popsuła się.
O!
O! Stary, pa!
Prawie razy dwa. Ej, to w ogóle nie oddaje, to jest bez sensu.
Ale mnie to totalnie nie jara, jakby siedzę już jestem znudzony tak szczerze tym klikaniem. Dobra, bet up.
Max bet.
Max bet 1.
Max bet. Max bet.
Nie oddało, max bet. O, zaświeciło się coś, patrzcie, bo końcówka jest.
A i nie ma, i było, że blisko, żebyś jeszcze raz, i jeszcze raz. Właśnie przewaliłem 20 dolarów. Nie było warto, nie polecam nikomu.
Doświadczenie ciekawe, ale jestem zażenowany tym, że nawet nie oddało, nie? Tak naprawdę.
Przeszliśmy sporo maszyn i niektórzy grali za naprawdę duże kwoty. Przykro się patrzy na tych ludzi, którzy grając są szczęśliwi, a po odejściu od maszyn większość z nich jest wkurzona. Idziemy teraz do Luxora, to jest drugi hotel, który jest z kolei w kształcie piramidy, żeby zobaczyć, jak on wygląda. Ten nudniejszy od naszego, uważam. Nasz jest ciekawszy mimo wszystko.
W środku vibe?
W środku vibe, no. Jest kiczowaty, ale ciekawszy. Ogólnie porąbane jest to, że przed chwilą byliśmy w zamku, a teraz jesteśmy w Egipcie. I faktycznie jest egipsko. Dywany są zupełnie inne, ściany inne, tylko maszyny te same. Wszędzie mają identyczne maszyny.
Bardziej mnie zastanawia to, że masz dwa oddzielne hotele.
A są połączone razem.
Jak to nie, tunelem.
Dogadani są, no co ci mam powiedzieć. A tu w ogóle szlugami daje, normalnie można palić.
Bierz...
A to wszystko po to, żeby ludzie nie wychodzili, tylko siedzieli.
No sobie tak, palisz, denerwujesz się, palisz szluga i kolejne.
Palisz szluga i grasz dalej i klikasz. Klik, klik, klik. Patrzcie to. Wielka piramida. Ale pokoje są wokół, widzisz?
Ty i bez
Pokoje masz na piętrach.
A bez kitu.
I w pokoju masz takie szyby. Ale ładna. Trzeba przyznać, że ładna. Beacon Minecraft. W ogóle w środku można palić, a na zewnątrz nie.
Bez sensu.
<laughs> Niesamowite. Chodźmy. Podobno największy i najciekawszy sklep Coca-Coli na świecie. Fajne pamiąteczki, na przykład stary, spoko jest mieć coś takiego.
No.
No to jest ciekawy sklep. Ja liczę, że tu będzie jakiś ciekawy smak kolki. U nas jest amerykańska, a u nich jest europejska.
U nas
Bo u nas jest taka z tym ich ten, a u nich jest taka.
bez sensu. Dziobem.
Wziąłem zestaw trzech mocktaili na spróbowanie. Już wam mówię, co tu mamy, bo to jest całkiem ciekawy miks. Coca-Cola z maple syropem, z lodami, z whipped creamem i ze stroopwafel. To jest chyba ten stroopwafel. No jest konsystencji strupa, faktycznie. A dobra, smakujemy. Ej, ale ciekawe. Jest to pewnie cały biały, nie? To jest, mój drogi, Sprite, mięta i cranberry.
Jakaś orężada słodka.
To jest bardzo dobre. To smakuje jak takie tandetne piccolo.
No.
Dobra, a to jest, moi kochani, Coca-Cola, orange cream i lody. Najlepsze. Ale w ogóle Coca-Cola z cytrusem jest pyszna.
Ile generalnie za to zapłaciłeś łącznie?
16 dolarów, 60 zł.
Jak za coś innego?
No tak, żeby spróbować, nie? No, przepyszne połączenie. Chcieliśmy jeszcze iść na Diabelski Młyn, żeby spojrzeć na całe miasto z góry, ale niestety okazało się, że dzisiaj są prace remontowe i było zamknięte. Dlatego poszliśmy spać, bo przed nami kolejny dzień pełen trasy i jeszcze ciekawszych emocji.